Można zadać pytanie, czy jest sens dzisiaj, osiemdziesiąt lat po Holokauście, prowadzić studia nad tym oczywiście wydarzeniem niebywałym, ale skoro ono się powtarzało później w Ruandzie, w Nigerii, w Kambodży, w wielu miejscach, gdzie dokonywano ludobójstw i zresztą o czym dużo mówić, tuż za naszą granicą dzieje się takie okrucieństwa, o których nie mogliśmy sobie wyobrażać, że mogą być dokonywane obok nas w Europie. A jednak sądzę, właśnie dlatego potrzeba, potrzebne są te studia. Bo co jest istotą studiów o Holokauście, to nie są przede wszystkim i nie głównie i nie najważniejsze, chociaż są częścią składową narracji opowiadania o losie takich jak ja, a zwłaszcza o losie tych, którzy nie przeżyli go, którzy zostali zagazowani, którzy zostali zadręczeni. To prawda, ale to był skutek. A jaka była przyczyna? Bo przyczyna była ta, że powoli, powoli ten Auschwitz nie spadł z nieba. On się dokonywał krok za krokiem, kroczek za kroczkiem. I ludzie widzieli to, byli świadkami, byli obojętni, nie zdawali sobie sprawy z tego, że trzeba temu zapobiec. Jeżeli nie potrafimy dostrzec przyczyn, które stwarzają Holokaust i Auschwitz, wtedy doprowadzimy do tego, że nowy Auschwitz spadnie, może spaść w jakimkolwiek zakątku kuli ziemskiej na nas znowu na głowę.